Hej, chłopaki, myślę, że obudziliście Troya. O czym śnił Troy? Nie pamiętasz? Hej, a wy o czym się kłóciliście? Henry próbuje cię przekonać, że magia jest prawdziwa? Hej, Troy, ty lubisz magię, prawda? Może pokaż coś Byronowi, co go przekona? Możesz pojechać do Tediego, żeby cię przetransformował. Doskonale, zatem jedźmy. Hej, Teddy! Troy chce przekonać Byrona, że magia jest prawdziwa. Czy mógłbyś nam pomóc? Dzięki tym magicznym kartom na pewno będzie to łatwe. Różdżka? Fantastycznie! Ale potrzebujesz jeszcze kilku rzeczy, żeby wyglądać jak magik. Teraz wyglądasz jak prawdziwy magik. Czy jesteś gotowy na pokaz? Co to takiego, Teddy? Masz sekretną rzecz dla Troya? Wow, nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co jest w środku. Czy jesteśmy już gotowi, Teddy? Doskonale. Dziękujemy ci za pomoc. Hej, przyjaciele, czy jesteście gotowi na magiczny show? A więc przygotujcie się na magię!
Całkiem imponujące, prawda, Byron? Może jeszcze jeden triczek, Troy? Wybierz kartę, Byron. Tylko nie pokazuj ją Troyowi. Okej, teraz ją zapamiętaj. I połóż ją z powrotem. Byron, czy to jest właśnie ta karta, którą wybrałeś? Nie? A może ta? Hej, Troy, w tym pudełku może być coś, co może ci pomóc. Wypowiedz magiczne słowa, Troy. Hej, Byron, coś nie tak z twoim kapeluszem? Czy to ta karta? Haha! Myślę, że teraz możesz uwierzyć w magię. Dobra robota, Troy. Byron teraz wierzy w magię. Ale to nie był prawdziwy trik, prawda? To będzie nasz sekret magików. Okej. Do zobaczenia później, przyjaciele. Dziękujemy za pomoc, Teddy. Pa, pa! Lokomotywa Troy! Serwus, Troy. Jedziesz do miasta dziś wieczorem? Hmm, nie uważasz, że jest za ciemno? Wow, uważaj! O, cześć, Tim. Mało brakowało. Czy wiesz może, czemu jest tak ciemno? Transformatory energii się zepsuły? To pewnie dlatego żadne lampy na ulicach nie świecą. Dobry pomysł, Troy. Zobaczymy, co na to poradzi Teddy. Zaraz wracamy, Tim. Nic się nie martw. Cześć, Teddy. W mieście samochodów popsuły się transformatory i teraz nigdzie nie ma prądu. Masz jakiś pomysł, żeby to naprawić? <gasps> To świetny pomysł! Zróbmy to!
A, mobilne zasilacze! To jest genialne! A niech mnie! Teddy zamienił cię w elektropociąg! Czy czegoś jeszcze brakuje, Teddy? Haha, teraz z pewnością jesteś gotowy do akcji, Troy! Ruszajmy w drogę! Do zobaczenia później, Teddy! Cześć, Tim! Troy zaraz naprawi ten problem z elektrycznością. Troy, czy wiesz, co robić? Wow! Teddy miał doskonały pomysł z tymi elektrycznymi ramionami. Genialne! Hmm, ale światła wciąż są zgaszone. Co z tym zrobimy? Aha, dobrze wypatrzone, Troy. Hmm, a co teraz? Masz jakiś pomysł? Oczywiście, przełącznik.
Tak jest! Świetna robota! Hurra! Misja zakończona sukcesem! Papa, Troy! Żegnaj, team! Do zobaczenia wkrótce! Pa, Teddy! Dziękujemy za pomoc! Oj. Cześć, Troy! Co porabia Taylor? Masz rację, Troy. To bardzo niebezpieczne. Taylor, zatrzymaj się! Zrobisz sobie krzywdę! Dobre pytanie. Co chciałeś zrobić, Taylor? Chciałaś polecieć na Marsa? I wbić tam flagę miasta pociągów? Dobry pomysł, Troy! Jestem pewien, że Teddy nam jakoś pomoże. Poczekaj tutaj, Taylor, a my zaraz wrócimy!
Aha.
Cześć, Teddy! Posłuchaj, Taylor chciałaby, żeby flaga naszego miasta pociągów znalazła się na Marsie. Czy pomożesz nam, Teddy? Doskonale! Wow! Teddy przerobił cię na wahadłowiec kosmiczny, Troy! Ale klawo!
Oczywiście, będziesz potrzebował szufli, żeby wykopać dziurę na naszą flagę. Dobre myślenie, Teddy. Dobrze, jedźmy teraz z powrotem do Taylor. Taylor, zobacz, Teddy przerobił Troja na wahadłowiec kosmiczny. Teraz będzie mógł polecieć na Marsa i umieścić tam twoją flagę. Czy jesteś gotowy do startu, Troy? Dobrze. Będziesz musiał naprawdę szybko się rozpędzić. Cofnij się trochę. Hmm, ciekawe co jest nie tak. Aha, dopalacze rakietowe. Spróbuj jeszcze raz, Troy. Wow, udało się! To jest niesamowite! Już prawie ci się udało, Troy! Wow, Troy, udało ci się, jesteś na Marsie! A to jest ten robot NASA, który tutaj przyleciał przed nami. Jeszcze działa! Masz rację, Troy. Bierzmy się do pracy. Musimy zasadzić naszą flagę miasta pociągów. Idealnie! Jedźmy teraz do domu, Troy! Troy już wrócił. Zobaczmy, czy mu się udało.
Bardzo się cieszymy, że jesteś szczęśliwa, Taylor. Ale dzisiaj mieliśmy klawy dzień, chłopaki. Do zobaczenia następnym razem! Hej, przyjaciele, piękne dekoracje. A wy wyglądacie tak świątecznie. Ugotowaliście też? Mmm, to wygląda przecudownie. Ups! O, nie, Tina, to nie jest bezpieczne. O nie, ona zamarzła. Trzymaj się, Tina. Zobaczcie, tam jedzie Troy. Pomożesz nam? Masz rację, lepiej zobaczmy się z Teddy. Hej, Teddy, potrzebujemy twojej pomocy. Tina wpadła do wody i zamarzła na kostkę lodu. Czy pomożesz nam ją wydostać? Doskonale! Dobry pomysł, Teddy. Troy może użyć tego dźwigu, żeby ją wydostać z jeziora.
Wow, Troy, jesteś lodołamaczem! Wyciągnijmy Tinę, zanim będzie za późno. O nie, ta woda jest naprawdę lodowata. Troy, Tina wyślizguje się. Szybko łapią! Uff, całe szczęście. Masz ją teraz. Tina, jesteś już bezpieczna. To był dobry pomysł, żeby rozpalić ten ogień, Tony. Wszyscy mogą teraz się rozgrzać i zjeść ciepłe jedzenie. A teraz czas na celebrację świąt, moi drodzy. Wesołych świąt wszyscy! Tobie też dziękujemy za pomoc, Teddy.